Pani profesor i jej pacjentka. Jakie emocje dzisiaj na biegu?
No super, dwie Doroty zawsze razem.
Dwie Doroty zawsze razem, w sensie dosłownym, ale i w przenośni, i w tych emocjach. Doroto, dzięki dzisiaj, dzięki spotkaniu na biegu, twoja pra- pani profesor jest obok ciebie. Jakie ci towarzyszą uczucia?
No, tak prawdę mówiąc, to ja bez pani profesor to by mnie tu nie było i nie byłoby tego przeszczepu, nie byłoby tego wszystkiego, co mnie w życiu spotkało pozytywnego oczywiście, bo yy, no, były ciężkie chwile, był pierwszy nieudany przeszczep, a później dzięki pani profesor też między nami drugi.
Oczywiście nie tylko mnie,
No wielu osób wiadomo, natomiast pani profesor to była taką dobrą duszą i moim aniołem. Dzięki temu no, mogę od pięciu lat, będzie rocznica właśnie, dwudziestego czwartego września, minie pięć lat od przeszczepu, no mogę w miarę normalnie funkcjonować, cieszyć się życiem, o na przykład przyjechać tutaj.
No, ja myślę, że to w miarę to jest e, chyba w przenośni, bo widzę, że twoje życie to jest pełnia nowego życia. Jak wygląda życie osoby po przeszczepie?
No z pewnością zupełnie inaczej. Mam czas dla rodziny, mam czas dla siebie, ma, mogę w końcu wyjechać gdzieś, czy w Polsce, czy za granicę na wakacje, bez konieczności poszukiwania ośrodka diali-, dializoterapii, gdzie mogę, mogłabym tam ewentualnie wykonywać zabiegi.
bo, bo Dorota była dializowana kilkanaście lat.
jedenaście w sumie. Także no, nie był to łatwy czas dla mnie, dla mojej rodziny, natomiast teraz w końcu jest ten czas dla wszystkich.
Ale lekarze lekarzami, ale to wszystko by się nie zdarzyło, gdyby nie to, że to jest taka prawdziwa fajterka. Zawsze zmobilizowana, zawsze wysyłająca nam artykuły naukowe, które gdzieś tam znalazła, zawsze pilnująca swojego zdrowia i to naprawdę jest super.
Widzę ogromne emocje e, dzisiaj na tym spotkaniu. E, ja widzę łzy w twoich oczach, Doroto. Czy to są łzy szczęścia?
No z pewnością. Wzruszenia, szczęścia. Jestem tu pierwszy raz i dziękuję bardzo za zaproszenie, że mogłam tu w ogóle być. Super.
E, to my jesteśmy zaszczyceni, że tu jesteś, ale to jest spotkanie Święto Transplantologii. Pani profesor, jakie są największe marzenia, ale też wyzwania z perspektywy pani pracy i przyszłości?
Ja mam takie dwa marzenia. Pierwsze, żeby na liście oczekujących nikogo nie było, bo wszyscy dostaną przeszczep. Ale mam też takie drugie marzenie, które będzie musiało na pewno dłużej poczekać, żeby postęp technologii medycznej był taki, żeby przeszczepy w ogóle nie były potrzebne.
No, tego oczywiście się trzymajmy i tego życzę dzisiaj z perspektywy rozwoju medycyny. Doroto, do ciebie pytanie dotyczące osób, które są przed tą drogą. Co byś powiedziała dzisiaj osobom, które czekają na swoją szansę?
No na pewno ta nadzieja. No niektórzy mówią, że to niekoniecznie tak działa, ale jednak według mnie bardzo trzeba podejść, zaprzyjaźnić się z chorobą, być pełnym optymizmu, szukać rozwiązań, szukać kontaktu, grup wsparcia, które naprawdę dostarczają dużo informacji. Czasami jak czytam pytania, dla mnie są one tak oczywiste, dla niektórych nie, więc po to też myślę, że te media społecznościowe, które Niekoniecznie czasem są przydatne, ale w tym przypadku to jest naprawdę skarbnica wiedzy i wszystkim bardzo polecam, żeby próbowali się z tą chorobą dzielić z innymi, bo są osoby, które wspierają, które pomagają, które dają dane dotyczące ośrodków, osób, które mogą im pomóc.